Witajcie na kanale NuclearFusion Team. Dzisiaj nagrywamy Mirror's Edge. Świeżą zdobycz z Humble Bundle, które polecamy.
Tak, to jest chyba najpopularniejszy Humble Bundle, jakie kiedykolwiek wyszło.
W dzień zarobili chyba 3 czy tam 4 miliony.
No w ciągu pół godziny milion zarobili, no to wiesz. Do tej pory przecież serwery Steam i Origin trochę się dają, no to... <laughs>
<laughs> No dobra, to zacznijmy, nie przedłużając.
Tak.
Czy ja pamiętam tą grę z reklam w telewizji.
Ja w sumie też. Sam miałem w nią grać, ale jakoś nigdy do tego nie doszło. Jakoś nigdy jej nie miałem szansy kupić po prostu.
Dawniej to miasto pulsowało energią. Brudne i niebezpieczne, ale żywe i cudowne. Teraz jest zupełnie inne. Zmiany przyszły powoli. Większość nie zdawała sobie z nich sprawy lub miała to gdzieś. Wybierali komfortowe życie, ale nie wszyscy. Ci, którzy nie chcieli się z tym pogodzić, zostali zepchnięci na margines. Kryminalny. Zostali naszymi klientami. Zwiemy się sprinterzy. Egzystujemy na krawędzi między blaskiem a rzeczywistością. Na skraju lustra. Unikamy kłopotów. Gdy nie jesteśmy na widoku, psy nie czepiają się nas. Sprinterzy inaczej postrzegają miasto. Dla nas to flow. Dla nas te dachy stają się ścieżkami, możliwościami i drogami ucieczki.
Takie częściowe tłumaczenie dziwnie brzmi z tym flow.
Flow trzyma nas w biegu.
Nie, Flow to jest normalnie.
Trzyma nas przy życiu.
Flow to jest jakby nazwa własna.
Czas na trening, Faith.
Ale chodzi mi o to, że mogliby to przetłumaczyć, bo to tak trochę dziwnie brzmi.
Wiem, że go nie cierpisz, ale upadek na długo cię rozłoży.
Po angielsku wiem, że to by miało dużo więcej sensu.
Wróciłaś, musisz być w szczytowej formie, zwłaszcza tutaj. Obejrzyj nowy obszar treningowy. Niezły, co? Celeste krąży po okolicy, więc złap ją i daj się ponieść, dobra?
Spacja umożliwia ruch w górę. <laughs>
Dostajesz takich skrzydełek i lecisz w pionie.
<laughs> No cóż, poziom normal. Nie bądźmy zachłanni, nie jesteśmy ekspertami. No to cóż.
Grafika nawet całkiem fajnie wygląda.
No, bardzo mi się podoba ta gra. Już na starcie.
Takie to miasto to takie trochę, ja wiem, dużo białego w nim jest.
White Railgun. <laughs>
<clears throat> Ale mimo wszystko jest takie bardzo kontrastowe, jest bardzo dużo białego i nagle takie jakby pomarańczowe i tak
No.
Chyba masz spadek formy, Faith.
dalej, nie?
Na pewno dasz sobie radę?
A tak to jest całe czarno-białe.
Nie chcemy cię zawstydzić.
Czyste miasto.
To spróbuj nadążyć.
Biały, niebieski i pomarańcz. Same twoje kolory, Rail.
Mój kolor to zielony tak naprawdę. Nie pomarańcz. Biały, czarny i zielony.
<laughs> O, ops. Dobra, wytnij, to się wytnie.
Tak.
O, ja. <laughs> Dobra. Akrobatą to ja nie będę.
No cóż.
<laughs>
W ogóle zastanawia mnie, bo ostatnio wytoczyła się taka wojna o jedną grę. Cholera, jak to się nazywało? Zapomniałem nazwy. W każdym bądź razie wytoczyła się wojna o jedną grę, bo żadne studio nie chciało jej wydać, bo twórcy się uparli, że głównym bohaterem będzie kobieta.
Co?
No po prostu
Nie, nie słyszałem o takim czymś.
jest, no bo ta gra długo, długo miała w ogóle zakaz pisania o niej i tak dalej, nie? Żadne studio nie chciało jej wydać po prostu, bo uważali, że jeżeli bohaterem będzie kobieta, to się nie sprzeda. I dla mnie to jest bezsens.
No dla mnie też.
No bo mamy gry takie jak Portal, gdzie w ogóle są dwie kobiety, nie?
<laughs>
W pewnym sensie. Ale w ogóle główną bohaterką jest kobieta. I jak? I to się nie sprzedało, tak?
No w sumie antybohaterką też jest kobieta.
No też, nie?
Można tak powiedzieć.
Mamy tu na przykład Mirror's Edge, które no w sumie miało bardzo dużą popularność swojego czasu. Dalej jest dosyć znaną grą zresztą. No i głównym bohaterem też jest kobieta.
Ej.
Zastanawiam się, jak ona taki spadek przeżyła.
No mnie... Znaczy tam jest jakiś materiał rozciągnięty, jak się przyjrzysz.
No niby tak, ale mimo wszystko.
Ale ma twarde ten podłoże.
Jakiś materiał, prześcieradło rozciągnęli na betonie.
Uff, uff. <laughs> Już myślałem, że nie trafię.
Aha. Dobrze, że ta gra ci za bardzo nie karze za to, że gdzieś spadłeś czy coś, tylko cię resetuje trochę wcześniej.
No. Ponów.
No, bo to takie jakby cię za każdym razem od początku poziomu resetowało.
Ops. Gdzie ja jestem? Wow. <laughs> Da się stąd wyjść? <laughs> Wow, udało mi się. Nie, nie udało się. <laughs> Nie trafiłem. Skoczyłem na gzyms. Co dalej? Spacja.
No co ty masz? A masz się tam na górę chyba.
Ja? <laughs>
Co to miało być?
Nie wiem.
Najlepsze jest to, że cię nie zresetowało jakiś system.
<laughs> Spacja, by użyć obiektów zebranych razem, na aktywny skoczność celowych.
Varrant to jest dwuskok, to jest po prostu dwuskok.
No właśnie, próbowałem dwa razy spację nacisnąć, to nic. Teraz nacisnąłem raz i jak byłem na tym czerwonym i mi przyjęło to. Dobra, gdzie ona jest? Tu jest. A,
Merc chce, żebym zrobiła z tobą sparring. Znasz go. Gotowa? No to dawaj.
może podejdę. <laughs> Lewy shift.
Co to miało być?
Chwila.
Rozbiegnij się po prostu.
<laughs> Ale trzeba trafić, to nie jest takie łatwe.
Co to ma być?
To? Tutorial.
No ale chodzi mi o ten manewr. Taki trochę...
No co, od ściany i kopniak.
Na tym obrazku to wygląda, jakby ona tak leciała po prostu cały czas.
<laughs> Jackie Chan.
Tak.
Dobra, Faith. A teraz poćwiczmy rozbrajanie. Na wszelki wypadek.
Przeczytałem rozbieranie i tak, okej.
<laughs>
Poćwiczmy rozbieranie.
Wow, mam broń. Nie traf w Celestę. A. Co?
Miałeś nie strzelać, tylko opuścić ją.
Pamiętaj, czego cię uczyłem. Rozdziel ich i walcz z jednym naraz, jeśli musisz.
A. Gdy broń staje się czerwona. Kiedy ona się staje czerwona? A.
Jak ona do tyłu rękę jakby wyciąga, tak.
Wow. R wprowadza spowolnienie ruchu.
Bullet time.
Wow.
Czy ona ją właśnie klepnęła w głowę?
No, przecież tak było też poprzednim razem.
Wystarczy tego treningu, moje panie. Czas się zająć czymś na poważnie. Drake ma dla ciebie robotę, Cel, więc się u niego zamelduj. Faith, daj znać, kiedy będziesz gotowa ruszyć.
Na razie, Faith.
Gdzie jest myszka?
Graj.
Ta myszka jest biała na białym tle. Widzisz to?
No, widzę. <laughs> Te animacje są czasami.
Przypomina mi to portal.
Czy ja wiem?
Aha. Ciekawe. Ciekawe zrobione miasto.
Na pewno wygląda tak bardzo futurystycznie.
Futurystycznie.
No. Są dalej napisy, czy ty tym sterujesz?
Nie, napisy.
Fajnie to też jest rozwiązane.
Orange. A, i ta fajna muzyka.
Dzielnica finansowa 13:58. A wracając do tego tematu kobiet w grze,
Jasne, na pewno zaimponowałaś ptaszynie. Jak przypatrzysz się poszukiwaniu, może skoncentrujesz się na pracy.
to dla mnie jest to taki trochę bezsens.
Celeste ma dotrzeć na miejsce przekazania paczki. Masz jej dostarczyć towar. Będzie czekać przy maszcie radiowym na wprost.
Bo
Bo?
patrząc na przykład na gry MMO, to więc większość chłopa wybiera kobiety do grania. Bo po prostu to jest postać, na którą się patrzą przez większość czasu.
No. No tak, coś w tym jest.
No.
Albo po prostu są tak. <laughs> Kiedy mam się puścić? Nie wiem, to jest strasznie taka instynktowna gra. Po prostu biegniesz, nie wiesz co robisz, po prostu idziesz. Aha, tu nie mogę skoczyć. Albo i mogę.
Masz rurę obok.
Znaczy mam rurę, ale na górze.
Nie o tej rurze mówiłem, ale... Zastanawiam się, czy to jest ten typ gry, w którym jest więcej niż jedno rozwiązanie czegoś.
No, nigdy jakoś nie czytałem o tej grze.
Jeśli to maszyna Celeste szlag trafia. Już prawie dotarła do masztu radiowego. Przekaż jej torbę, dalej to już jej zadanie.
Nie wiem, może.
Masz po ścianie przebiec.
<laughs> I trafić w koniec.
Ten moment pamiętam z materiałów promocyjnych.
Wow. <laughs> Ała.
No cóż.
Jeszcze mogli powiedzieć, że tam trzeba w coś trafić, to...
Już było czerwone.
No, czerwone, ale gdzie? Dopiero po tym, jak wyskoczyłem, się zorientowałem, że gdzieś mam trafić. Czekaj, teraz spojrzę gdzie.
W sumie...
Dobra, tam mniej więcej.
No cóż.
A.
Jeszcze jakbyś się tego złapał.
No właśnie, wtedy mi się złapało automatycznie. I nie do końca tak jakby przeczytałem, co tam trzeba. Coś czuję, że ta rura będzie <laughs> najgorsza w całym nagraniu.
Słuchaj, przy testach ty się wyłożyłeś na pierwszym wyskoku.
Jak? Tam coś było... Nie, Q to jest obrót. Nie ogarniam tego.
Po prostu celuj tak jakby w róg tego. O cholerę się żeś zatrzymał. W tą drugą rurę obok celuj.
Ale ona jest krótsza. Ale nie wiem, coś mam nacisnąć jeszcze? No zaś mi się nie złapała. Czemu mi się wtedy automatycznie złapała, teraz mi się nie chce? Jest to jakieś sterowanie. Interakcja E.
No to chyba nie o to będzie chodziło. Przez następne pół godziny
<laughs> Tak.
po prostu nie zatrzymuj się, tylko biegnij.
Teraz nacisnąłem E.
Aha. Coś mam wrażenie, że ta gra wymaga więcej klawiszy jak palców. Drzwi pewnie.
Wiem, ale kamera mnie z... Aha. A, farba. Coś już myślałem, że wiesz...
Na drodze aż od ciebie gorąco, Tel.
Ta gra umie budować emocje.
Niebiescy już do ciebie jadą. Helikopter telewizji dał im cynk. Wiem, że dasz sobie z nimi radę, ale skup się na zadaniu. Klient będzie wściekły, jeśli się nie wywiążemy.
Wskocz na pudła?
A, byłem na pudłach już.
Podskocz może za siebie.
Wow. Co to jest? Torby ukryte w miejscach.
To jest chyba to, co masz zabrać, mi się wydaje.
Nie, to są jakieś dodatkowe bonusy.
Pewnie takie zwykłe rzeczy do zbierania.
Wow. <laughs>
No to jest ciekawe, bo ta gra polega na tym, żeby cię nie trafili, a nie żeby walczyć, nie?
Ops. Rzuć torbę, albo będziemy strzelać.
Tram już szaleje. Faith ucieka. Łączę się z Celeste. Jesteś tam, Cel?
Do licha ciężaru to się słyszę strzały, a ta ptaszyna jest chyba zbyt ciekawa.
Faith jest w drodze. Szykuj się do biegu.
Fajne jest zastosowanie kolorów.
No.
Jak widzisz coś pomarańczowego czy ten, to wiesz, że masz w tym kierunku biec. Tak samo jak w ogóle jak widzisz coś o jakimś kolorze, to wiadomo, że masz w tym kierunku biec.
A.
Z przodu niebiescy, trzeba się przez nich przedrzeć.
Gdzie? A, tam.
Brawo.
No to nie jest śmieszne. <laughs> Ja tutaj...
Ale ja się nie śmieję.
O. Tak.
Gotowa, Cel?
<laughs>
Co?
Tak, właśnie widzę Faith.
Nie wiem, po prostu moje umiejętności walki w tej grze są śmieszne.
No cóż, to jest poziom normalny.
Dostań się do Celeste.
Ja ci przypominam.
Zaraz będzie tu więcej niebieskich.
Co?
Ja ci przypominam, że to jest poziom normalny.
Wow.
Fajnie jest rozwiązana,
Nie, po prostu zdziwiło mnie to, że pominęli mi drabinę.
Musisz zmyć się z tego dachu, Faith.
bo to było chyba przeładowanie poziomu.
Nie obchodzi mnie jak, po prostu zrob to.
Dobra, jak się zmyć z tego? Dobra.
Helikopter.
Wiem. Słuchaj, zauważyłem. Tylko jak tam się dostać?
Mi się wydaje, że ty miałeś wskoczyć na ten helikopter.
Możliwe. Skoro tak mówisz. A no może. Wow, myślałem, że spadnę. Dobra, filmik jest.
Miała być cicha robótka, czemu do licha strzelali? Nie wiem,
Nagle zaczęli strzelać.
Popytam trochę. Zabieraj się stąd. Wracaj do bazy, Faith.
Wow. Podoba mi się to.
Czytywanie rozdziału.
Oficer Connors, powtórz.
Idę do Roberta. Roberta Pope. W sprawie włamania z zeszłego tygodnia.
Te animacje są w ciekawym stylu robione.
Wiesz, pod adres 56 West Arlen Drive. Przekaż Millerowi.
Przyjąłem. Przekażę wiadomość, oficer Connors.
Dzięki, bez odbioru.
Hej, siostra.
Jesteś mała?
Hej, Merk.
Pewnie słuchasz policyjnego radia.
Znasz mnie.
Spróbuj się przespać. Dzień był ciężki. Jutro popytam niebieskich, dlaczego takich swędziały paluchy. Wpadnę później, okej? I nie wyrzucaj tej pizzy. Lubię, jak dodatki trochę dojrzeją.
Ta, dojrzeją. Wiem przecież. Nara, Merk.
Strzelanina! Powtarzam, strzelanina! Wszystkie jednostki pod adres 56 West Erlen Drive. Natychmiast! Zachować ostrożność!
Kate. Gdzie jesteś, Kate? Gdzie jesteś?
Ej!
Merk.
Zeskoczyłaś?
Wejdź na linię i namierz mnie.
Nie wiem za bardzo, o co chodziło.
No pewnie jakichś znajomych, znajomych, znajomych trzeba uratować.
Prawie jestem.
Jakbyś mogła jeszcze powiedzieć, gdzie jesteś i co do cholery robisz, to się nie krępuj.
W tym budynku, tak?
<laughs>
To moja siostra.
A, dobra. Spróbuję się dowiedzieć, co się dzieje. Daj mi moment.
To chyba, wow, fajna woda.
Czekaj, przekręć się w prawo.
Dalej?
Nie, chodzi mi... Ciekawe jest to, że to miasto wygląda bardzo realistycznie. W takim sensie, że są reklamy w tym mieście, jest wszystko, wszystko co jest w normalnym mieście. Nie jest jakieś takie...
Nawet samolot leci po niebie.
Wygląda trochę, jakby spadał. Jak się ten budynek nazywa?
RPA.
Apsa.
Tam jest A? To jest R. R, P and A.
No okej. Nie umiem czytać po prostu, no.
Nie, myślę, że na tym skończymy nasz pierwszy odcinek Mirror's Edge.
No to mógłby być dobry pomysł.
<laughs> Dziękujemy wam za uwagę i zapraszamy do następnych części mojego kalecznego, aczkolwiek może ciekawego czegoś.
Przynajmniej z ciebie możemy się pośmiać, no.
Mhm. No to dziękuję za uwagę, do następnego razu.
Do widzenia.